Mówiąc mulczer, zwłaszcza mulczer wgłębny, przyzwyczajeni jesteśmy do potężnej maszyny wymagającej ciągnika o dużej mocy. Tutaj metr szerokości, ale tylko 70 koni mechanicznych. Napęd jest przenoszony poprzez przekładnię z WOM ciągnika. Przy 540 obrotach na minutę rotor uzyskuje około 326 obrotów. Maszyna ma efektywną szerokość roboczą 1000 mm. Pracuje na głębokości 7 lub 15 cm maksymalnie wgłębnie. Wymaga ciągnika o mocy 70 koni mechanicznych minimum.
Tą maszyną, jak jedzie do tyłu, to spycha te drzewa i je mieli na równo z ziemią. A do przodu jedzie i mieli ziemię gdzieś 10-15 centymetrów.
Nieduża, a jak widać radzi sobie świetnie. Jest to możliwe dzięki temu, że maszyna jest wyposażona w przekładnię zębatą zanurzoną w kąpieli olejowej. Dzięki temu przeniesienie napędu na rotor maszyny, wyposażony w specjalne młotki z wolframowymi spiekanymi czubkami, pozwala na uzyskanie optymalnych obrotów, które niszczą zarówno powierzchniowo wszelki materiał drzewny o średnicy do 20 cm, niestraszne im są kamienie, a maszyna może służyć nie tylko do mulczowania, ale również do wykonywania pełnej rekultywacji. Tutaj mamy belkę pochylającą, regulowaną hydraulicznie, pochylającą materiał w trakcie jego niszczenia. Jest również uniesiona klapa, której zadaniem jest po zamknięciu zabezpieczać przed wydostaniem się rozdrabnianego materiału i ewentualnie przed jakimikolwiek urazami dla osób postronnych. Oczywiście pamiętajmy, w przypadku tej maszyny przy jej pracy musimy zachować odpowiednią i bezpieczną odległość. Sterowanie zarówno regulacją belki, jak i klapy odbywa się hydraulicznie.
To około 30 arów robiliśmy pół godziny. Pierwszy raz pracowałem tego typu maszyną. Myślałem, że będzie gorzej, trudniej, ale nie jest źle. I myślę, że w ciągu tam paru godzin jak popracowałby, doszedł do wprawy.
Mamy efekt 1,5 godziny pracy przez operatorów, którzy tak na dobrą sprawę z tą maszyną mieli po raz pierwszy do czynienia. To, co rośnie po mojej lewej stronie i za mną, jakimś cudem zniknęło. Mało tego, pojawiła się karpa szerokości prawie że całej tej maszyny i też się skorpionowi nie oparła. Kamienie również jej krzywdy nie zrobiły. Na młotkach została tylko farba zdarta.
Jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jak wyglądają prace tej maszyny, efekty pracy tej maszyny, innych maszyn Valentini, polecamy się na przyszłość. Chętnie pokażemy, chętnie przekażemy.